Witam wszystkich, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie zobaczcie sobie na moją papugę Lunę. Słuchajcie, Luna to nimfa, która już jest ze mną dość długo. Słuchajcie, kupiłem ją szesnastego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku. Kabel proszę zostawić. Także tutaj widzimy, tak wygląda moja Luna. Mam ją już w tym czerwcu tego roku będzie już trzeci rok. No i jak widzicie, Luna, papuga, uwielbia witaminki. Jabłuszko właśnie dostała pokrojone. Mm, także, no co Luna, nie złapiesz sobie? No jak to? No dobra, jedz sobie tutaj. No i widzicie, papugi sobie uwielbiają witaminki jeść. Luna to papuga, którą kupiłem w bardzo młodym wieku. Naprawdę Luna była pół mniejsza i, i naprawdę jeszcze nie miała nawet takiej wybarwienia, takiej żółci, jaką teraz ma. Także no kupiłem ją, nie wiem, może miała trzy cztery miesiące i słuchajcie, tak się do mnie oswoiła. Nie wiem, czy ktoś jeszcze ten film pamięta sprzed dwóch lat, jak na razie. Jak Luna, on się nazywał Nowa Młodziutka i już oswojona nimfa bodajże. Ona tego samego dnia już normalnie ją na ręce trzymałem, już mi siedziała i, i już tak naprawdę tego samego dnia się do mnie oswoiła. No i tak to trwa do dzisiaj. Ja tą papugę do dzisiaj mam. To jest ta sama, żeby nie było. No wiadomo, już troszkę starsza, no bo jednak wszyscy się starzeje, starzeje się wszystko, co żyje. Wszyscy się starzejemy, niestety. Nikt nie młodnieje. No i e, papugi to samo. No ale widzicie, Luna jest w dalszym ciągu. Luna to jest w ogóle, nie wiem czy wy wiecie, ale Luna to jest w ogóle papuga, która generalnie dostarczyła mi chyba najwię-, naj-, najwięcej, największą ilość takich gen-, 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 genialnych wrażeń, co chodzi o papugi, no bo jako jedyna mm, nauczyła się robić oblot po całym pokoju i wracać do mnie na rękę. No teraz ostatnimi czasy coś nie może latać, nie wiem, ale no zobaczymy, jak to będzie. Miejmy nadzieję, że teraz na wiosnę to się zmieni, jak wszystko budzi się do życia, to że Lunie też się troszeczkę poprawi. Generalnie one teraz się pierzą, więc będzie trzeba je później, jak już będzie ciepło i będzie można na witaminę D trzy na słońce je wynosić, jedną i drugą, Figę i Lunę. Także miejmy nadzieję, że to ta wiosna troszeczkę Lunę pobudzi do tego, żeby od nowa dobrze latać. No bo generalnie o, o ten lot to Luna już tak od jakiegoś czasu ma taki problem z tym lotem. No i zabrałbym ją, słuchajcie, do weterynarza, żeby ją tak kontrolnie przebadał. No ale słuchajcie, no nie ma nikogo tutaj w mojej okolicy, żadnego szpeca, który by się po prostu umiał zająć taką papugą, który by coś o tym, w tym temacie wiedział, no.
Jedyne, jaką mogę zaczerpnąć poradę, to nie wiem, no od lekarza, od psów i kotów, co on tylko, no nie wiem, zatrucie wyleczy, że każe papudze, nie wiem, przygotowaną wodę dawać, ale to to ja sam wiem, jak się leczy papugę z zatrucia pokarmowego, albo inaczej, jak można spróbować wyleczyć papugę z zatrucia pokarmowego. Tak kontrolnie bym wziął Lunę naprawdę, żeby ją ktoś zobaczył, przebadał, bo generalnie aż taka z wigorem nie jest. No ale miejmy nadzieję, że wiosna, która ją, y, która pobudza wszystkie ptaki i zwierzęta inne do życia, całą przyrodę, że Lunę to też troszeczkę podniesie na duchu, że tak powiem. Ja oczywiście tą papugę bardzo lubię i uwielbiam, jak ona się zachowuje, bo jest naprawdę, jest tak inteligentną papugą, że Luna, nie wiem czy wiecie, ale jak jeszcze można było, zanim ta cała pandemia wyszła, ja jeździłem po różnych pokazach z Luną, jak mój nauczyciel od biologii miał pokazy i różne takie promocje szkoły i tak dalej. Byliśmy chyba w trzech przedszkolach. No i Luna naprawdę się cieszyła dzieciaki. Pamiętam raz swojego, jednego razu, że była taka y, mała dziewczynka, która była y, u, ubrana w bluzkę idealnie pod kolor, pod kolor ubarwienia piór Luny. I jak one się polubiły, Luna i, i ta dziewczynka generalnie, to pamiętam, że jak jedna grupa wyszła, później była druga grupa, która weszła do, do nas tam jako do tych organizatorów tego pokazu. I wiem, że ta dziewczynka, która była w drugiej grupie, później jeszcze się wprosiła w trzecią grupę, tylko po to, żeby móc jeszcze raz tą Lunę zobaczyć. No i, no i to było takie fajne, że, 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 Luna, że ktoś tą Lunę docenił, bo Luna, Luna naprawdę zasługuje na to, bo jest, jest wspaniałą papugą, jest mega oswojona. No i fajnie to było po prostu widzieć, że y, ktoś przyszedł, przychodzi do Luny dwa razy, czyli że komuś się spodobała i y, ta papuga i generalnie to było po prostu widać, że ta właśnie jedna dziewczynka, która przyszła dwa razy, że ona przyszła ten drugi raz tylko specjalnie dla Luny, no bo co jeszcze mieliśmy oprócz tego poka- oprócz Luny? Mieliśmy jeszcze węża, yy, ptaszniki, yy, no i różne tam takie muszelki, tam takie kolekcje zasuszonych owadów, to już jest wszystko. Yy, ja miałem tylko Lunę, a to co resztę wymieniam, to to było mojego nauczyciela, bo on też lubi właśnie takie hodowle, takie papugi, takie wiecie, ptaszniki, skorpiony i tak dalej. On też to lubi, także bardzo fajnie, że dwóch, ja i nauczyciel się spotkało, dwóch takich pasjonatów w jednej szkole. No i że na tych właśnie pokazach jeździliśmy, no i, i tam było, no mega fajnie, no Luna generalnie mm, latała, Dużo generalnie dzieciaków się zawsze zbierało koło Luny, żeby ją głaskać, także to było takie fajne i, i szczerze mówiąc, jakby była jeszcze kiedyś taka okazja, to czy z Figą, czy, czy z Luną, generalnie z miłą chęcią bym, bym po prostu pojechał jeszcze raz na, na takie coś, czy jeszcze nawet kilka razy, no bo to jest takie fajne i widzieć, widzieć, widząc po prostu, jak te dzieciaki się cieszą tą Luną, no to bardzo, bardzo generalnie bym chciał jeszcze raz kiedyś coś takiego y, zobaczyć na własne oczy, tą taką radość z tego, że jakieś tam dziecko przyszło i papuga weszła mu na rękę chwilę, czy, czy mogło sobie po prostu pogłaskać papugę, bo wydaje mi się, że generalnie to jest takie, mm, dzieciaki mają uczone, że y, papugi nie da się pogłaskać, że ogólnie ptaki nie są do głaskania, że rodzice w domu zawsze mówią: nie, papu-, jak nie, dziecko w parku za gołębiami lata, nie, nie złapiesz, nie wygłupiaj się i tak dalej. Ptaki nie są do głaskania, papugi, ptaki nigdy nie będą tak jak pies czy kot. No i, no i a tu nagle bum, okazuje się, że do przedszkola przyjechał jakiś typek z papugą, która, która ta papuga dała się głaskać. No także myślę, że to takie, to, takie jest genialne, no, że, że ta Luna, jak i moje papugi obydwie są takim zaprzeczeniem tego, że z ptakami nie da się nawiązać relacji i ogólnie wszystkie papugi, bo są to mega zwierzęta inteligentne i mega mm, zżywające się z ludźmi i to też Luna właśnie jest taką, takim atutem jakby mojego kanału, co zresztą widzieliście i widać dalej, że Luna jest nawet ustawiona na moim profilowym y, do kanału. I to jest właśnie Luna. Tu mi ktoś kiedyś się śmiał, że, że myślał, że na, na logu mam papieża. No nie jest to papież, jest to papuga, tylko Luna bardzo byśmy woleli, żebyś nam pokazała przód, a nie mm, kuperek. Jak chciałem, żeby krewetka tyłek pokazała w ostatnim filmie, to nie, a Luna jak chce, żeby pokazała przód, to pokazuje tyłek. No brawo! No, także jak widzicie, jest to papuga nimfa. Czy ona jest stara? Nie wydaje mi się, żeby już yy, te trzy lata, może trzy i pół roku już było yy, dla papugi jakoś tej nie wiadomo ile, no bo jednak jest to papuga, która generalnie potrafią te papugi przeżyć bardzo długo. Papugi są to zwierzęta długowieczne i to, że na przykład, bo wiem, że też ludzie nieraz robią tak, że zwierzę póki jest młode, to ojejku, szał, fajnie, mamy zwierzątko. Tylko że po pewnym czasie to zwierzątko się nam znudza i gdzieś potem je usuwamy, gdzieś tam oddajemy do schroniska, czy gdzieś, bo powiedzmy jest za stare, bo powiedzmy, nie wiem, za mocno utyło, bo na początku byliśmy, nie wiem, podjarani, że, że fajnie było, jak tam papuga powiedzmy, czy tam pies, czy kot, nie wiem, zro-, zrobił, nie wiem, kupę na podłogę i, I na, na początku wszystko mu się wybaczało, czy jakiegoś tam kapcia podarł, firankę czy coś. Mam na myśli takie pieski pokojowe, czy nawet koty nieraz ludzie w domu mieszkają. No a, no a, a nagle później się okazuje, że to wszystko jest źle i ja, ja na przykład sobie nie wyobrażam, żeby Luny oddać tylko, tylko dlatego, że ostatnio coś się jej pogorszyło na lot i tylko dlatego, że za mocno utyła i już nie lata, bo to jest głupi powód. Ja tą papugę już mam bardzo długo i już się też przywiązałem do, do tej papugi dość mocno. No i no głupio bym się czuł, gdybym nagle wchodzę do pokoju, patrzę i nie ma w klatce Luny, mojej Luny, którą już mam tak długo. I to nie jest dla mnie ważne, że ona powiedzmy nie lata, czy że ona powiedzmy mm, za mocno utyła, yy, no to, to tym bardziej jest dla mnie powód, żeby się nią opiekować i dostosować jakoś taką dietę dla niej, żeby schudła i mogła z powrotem latać, a nie tym bardziej, żeby papugę się pozbywać, bo już, bo już papuga nie lata, to już nie jest atrakcją, to już jest zepsuta zabawka. To nie jest zabawka i zwierzęta, uwierzcie mi, też mają swoje mm, takie uczucia, jakby to można powiedzieć, i nie należy na przykład e, takich zwierząt też ranić, a na przykład nieraz się widzi takie papugi zupełnie wyskubane e, i to one same się krzywdzą, właśnie dlatego, że ludzie je oddają, że te papugi zaakceptują człowieka, a później nagle ten człowiek ich nie chce, są gardzone, są trzymane w odosobnieniu, nikt się z nimi nie bawi, nie mają zapewnionej tej takiej interakcji, którą zawsze miały. Papugom tego brakuje. Najbardziej na takie zmiany są wyczulone, z tego co wiem, papugi kakadu, ale to nie o, nie o papugi chodzi, nie o kakadu chodzi. To chodzi w sumie o każde zwierzę i czy jest to nimfa, czy jest to papuga falista, czy jest to mm, powiedzmy nimfa, czy falista, czy nierozłączka, czy jest to jakieś inne zwierzę, na przykład, nie wiem, ryba. No to jeżeli to zwierzę u nas żyje i ma dobrze i zdecydowaliśmy się na to zwierzę, no to wartałoby, żeby ono u nas już zostało do końca, bo nas zna, a nie, że nagle się nam znudzi i później taką papugę skrzywdzimy, bo, bo ją oddamy, czy bo coś tam jeszcze, no. Różne to są pomysły. Wiadomo, że jak nam papuga ucieknie, no to tutaj już jest troszeczkę przykra sytuacja, bo teraz mnie ktoś zapyta, może jak, jak złapać taką papugę. No to słuchajcie, generalnie jest problem, no można spróbować, nie wiem, może jakoś tak, żeby gdzieś w widocznym miejscu papudze rozsypać jedzenia, może akurat gdzieś sfrunie do, do, do tego jedzenia, ale generalnie nie ma takiej możliwości. No akurat ostatnio ten mój nauczyciel, z którym jeździłem na pokazy, miał farta, że znalazł papugę pod moją szkołą. Normalnie papuga sobie Nie wiem, co robiła, chociaż wydaje mi się, że jest zimno i ta papuga była generalnie już tak zmarznięta i wycieńczona chłodem, bo przypomnijmy, nimfy są to papugi z Australii, a on właśnie znalazł nimfę i wydaje mi się, że właśnie te, to mogło być przyczyną to, że ta papuga była doszczętnie zmarznięta, właśnie to, że ją złapał i ona mu nie uciekła, bo wiecie, jest zimna, nieraz wszystkie kończyny drętwieją. No uważam, że gdyby był środek lata i ta papuga nie byłaby zmarznięta, no to raczej nie miałby szans. Albo może inaczej powiem, miałby szansę, ale wydaje mi się bardzo ograniczone. Bo jednak papugi, które jeżeli nie widzą swojego właściciela, a jeszcze papugi, które nie są nigdy uczone z wolnymi lotami po przestrzeni, no to jednak raczej nie umią się same odnaleźć w takim środowisku polnym, a jeszcze żeby same wrócić, no to już jest ciężko, a złapać, no to wiadomo też, jak to jest złapać papugę, która nas nie zna, czy ogólnie ptaka, który jest zdziczały, przestraszony na dużej przestrzeni, to też nie jest wcale taka, taka znowu prosta sytuacja, więc dlatego bardzo proszę, dbajcie o swoje papugi i zabezpieczajcie je, żeby, żeby nie, nie było takich przykrych sytuacji, że gdzieś tam papuga komuś uciekła. I choć jest zima, choć wiadomo, okien się nie otwiera, ale to już jest, myślę, taka przestroga, która powinna, powinien każdy posiadacz papug oswojonych mieć po prostu tą przestrogę gdzieś w głębi siebie. Nieważne jaka to jest pora roku, ważne, żeby ta papuga była przy nim i nie opuściła go z byle głupiego powodu. Także to tyle, bo generalnie miał być odcinek o, o Lunie, a się rozgadałem o zupełnie innych rzeczach, ale myślę, że też dosyć ważnych. Także no jak widzimy, Luna, no to co można powiedzieć. Jest papugą naprawdę fajną, jest papugą umorusaną w tym momencie, no ale ona tak potrafi jeść, że się potrafi cała umorusać. No, ale to jest tak wygląda moja Luna, jak widzicie, rumienieją jej dalej licka, spokojnie, nic nie piła, nic jej nie dałem, tylko po prostu ona <laughs> takie ma ubarwienie. I to, że ma rumienieją jej licka, to wcale nie oznacza, że papuga jest napita, bo nie, papugom się alkoholu nie daje. Podobnie jak i innym zwierzętom. Także, no widzicie, Luna tak sobie tutaj siedzi u mnie. Tak po prostu postanowiłem taki film nagrać z Luną, z Luny udziałem, no bo jednak Luna to jest, no, niesamowita ta papuga, no. Wam się może wydawać, że co jest w tej papudze wspaniałego, papuga jak, jak każdy ptak, można powiedzieć. No nie, słuchajcie, w przypadku Luny to nie jest tak i na tyle papug, ile ja miałem, to tak naprawdę najbardziej wyjątkowa jest tylko Luna i, i ona już najdłużej ze mną jest. Miałem jeszcze taką mega wyjątkową papugę, Carlos się wabił. No niestety, słuchajcie, po Carlosa wlazł mi kot do domu. Mało tego, na kota byłem strasznie wściekły i chciałem go przepędzić.
Po czym okazało się, że to kot mojej mamy, no i ostatecznie nie mogę tego zrobić. Albo inaczej, nie wypada mi to zrobić, nie wypada mi przepędzać kota mamy, bo ja mam tyle zwierząt, a moja mama ma tylko tego kota, więc no nie chcę też być chamski. Także no, ale się do tego kota już przyzwyczaiłem i już tego kota lubię, pomimo tego, że mi zagryzł Carlosa, który umiał mówić i naprawdę wielokrotnie Carlos potrafił przylecieć na klatce na najbliższy mnie patyk i po prostu do mnie powiedzieć cześć. Także no, no była to, był to niesamowity papuzi facet, który bardzo fajnie też się spisywał jako domowy pupil, no i kot go załatwił. No ale trudno. I gdzieś po Carlosie właśnie Lunka była. Nie, po Carlosie była nimfa Alex, która mi uciekła, no i, i tyle mm, się skończyło. Moje niedopilnowanie, mój błąd, moja głupota. No ale z Luną już tej głupoty nie ma. Już zmądrzałem na tyle, już bardziej na wszystko zwracam uwagę. Jestem bardziej myślny niż wtedy, co byłem mniej myślny. No i to powoduje, że Luna już tutaj trzylatka będzie w czerwcu, jak się nic złego nie wydarzy i Luny żadna choroba nie zje, no to będzie już trzy lata tej pięknej nimfy tu u mnie. Nimfy, która naprawdę jest super papugą i ja na początku nawet u mnie w domu też niekoniecznie byli przekonani do większej papugi niż falista. Tak teraz generalnie jak widzimy, że coś Luna czasem ma gorszy dzień, siedzi na podkładce, czy jakoś tak dziwniej się zachowuje, no to zaraz każdy się martwi, no bo jednak to jest takie przywiązanie do, do zwierzęcia i, i fakt, że Luna już jest tutaj u nas w domu trzy lata będzie, no, no to, to też pokazuje tylko, że już można się do zwierzęcia przez taki czas przyzwyczaić. Do, do tej, tej fajnej mordki. Także bardzo, bardzo fajna ta papuga. I jeszcze tutaj <laughs> dziękuję za komentarz tutaj użytkowniczce Katarzyna Garstecka i pozdrawiam serdecznie, która napisała mi pod ostatnim filmem o krewetkach, że moje komentarze czasem y, rozwalają. No to powiem tak, ja staram się, żeby moje filmy nie tylko były mm, filmami z wiedzą, czystą taką po prostu jak nauczyciel na wykładzie klepie, tylko żeby po prostu sobie też trochę czasem pożartować coś, jakiegoś, wie, wiecie, jakieś trochę jajca porobić, żeby nie było nudno, żeby nie było, wiecie, jak na lekcji, że nauczyciel klepie, a reszta musi słuchać. Także ta, tak to wygląda. Także podsumowując, co u Luny, no nic, wszystko w porządku. Lunisia bardzo sobie tutaj fajnie u mnie egzystuje. Przez te trzy lata naprawdę się do niej przyzwyczaiłem. Ona do mnie się przyzwyczaiła tego samego dnia. No i naprawdę te wszystkie, można powiedzieć, dni I te, to, co Luna na pokazach pokazywała, że pomimo tego, że jest dużo dzieci, te dzieci piszczą, y, nauczyciele też byli z tamtejszych przedszkoli i szkół, też, y, no sobie też tam rozmawiali, były szumy, były jakieś tam, no, no, no wiecie jak to jest. Wiecie, co dzieciaki potrafią zrobić na widok węża, czy, czy, czy takiego pająka strasznego, nie? A pająk Lasiodora parahybana, jaką miał nauczyciel, to była jak cała dłoń, więc no słuchajcie, to był, to był gigant. Także no, także no, Luna zachowywała się bardzo fajnie, bardzo rozsądna papuga i bardzo się cieszę, że mam taką papugę. I gdyby mi ktoś teraz zaproponował, oddaj mi tą papugę, ja ci dam moją, czy jakieś inne zwierzę, no to bym się nie zgodził. Nie zgodziłbym się, bo Luna to jest po prostu taką, tak się pokazała z takiej strony, że nie byłbym w stanie ją na nic innego wymienić, zamienić yy, i nic innego za nią chcieć. Tylko chcę ją z czystego przyzwyczajenia i z czystego jej wspaniałego charakteru. Także u Luny wszystko w porządku, pięknie wybarwiona, elegancko, z długaśnym czubem, czy tam irokezem, jak kto woli, z generalną, genialną fryzurką, można powiedzieć, w świetnym nastroju. W ogóle ja ją, i ona jest tak grzeczna, w ogóle ja ją sobie przed, przed chwilą otworzyłem jej klatkę, znaczy sama sobie otworzyła klatkę. Ja generalnie to wiedziałem, ale później o tym zapomniałem i nagle się okazuje, że e, całą ładowarkę do, do, do drona mi e, Luna poprzestawiała, także, także generalnie tak to z Luną wygląda, że Luna jest naprawdę grzeczna. Luna nie lata po całym domu, Luna sobie znajdzie jakiś kąt, e, albo na podłodze sobie chodzi i ziarna wkoło klatki wybiera. Jest naprawdę bardzo grzeczna. Na, na, naprawdę nie mogę się jej nachwalić i nadziwić, jak ptaszek potrafi być tak inteligentnym stworzeniem. Także w sumie na tyle by było w tym filmie. Wiem, że jest długi film, no ale myślę, że na Lunę każdy z chęcią popatrzy, tym bardziej, że ostatnio o papugach nie nagrywam za dużo, a przecież one też są częścią mojej hodowli, częścią mojego kanału. Luna jest nawet gwiazdą profilową mojego kanału, także no myślę, że miło dzisiaj było ją zobaczyć. Także nie przedłużając, Lun, u Luny wszystko świetnie, żyje już trzy lata będzie w czerwcu, jak jest u mnie, a żyje jakieś myślę trzy i pół, także, także taką mamy tutaj dumną panienkę na kadrze i ja też jestem szczęśliwy, że ją mam. Także słuchajcie, do usłyszenia w kolejnym filmie. Dajcie znać, co byście chcieli na kolejny film, a może figę byście chcieli, no nie wiem, zobaczymy. Co napiszecie, z tym postaram się zrobić. Także do usłyszenia i cześć. Luna, pożegnaj się. No, pożegnaj się.
No, pożegnasz się ładnie? No pożegnaj się. Dobra. Luna widzę, że już chce spać, także generalnie już pomału chyba ją wsadzę do klatki. Także to na tyle. Do usłyszenia i cześć.